Medytacja na trudny dzień. Witaj. Cieszę się, że jesteś tutaj. Jestem z Tobą w tej chwili. To jest chwila tylko dla Ciebie. Moment czułości, spokoju i oddechu. Pozwól sobie odpuścić wszystko, co było dziś trudne. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy, jeśli czujesz się bezpiecznie. Weź powoli głęboki wdech i spokojny, długi wydech. Jeszcze jeden. Nie musisz się teraz niczym zajmować. Nie musisz być dzielna. Nie musisz być teraz silna. Wystarczy, że jesteś. I to już jest wystarczająco. Pozwól swojemu ciału opaść, jakbyś puszczała ciężar z ramion, ciężar z klatki piersiowej, z serca. Niech wszystko, co nie musi być teraz z tobą, powoli odpływa. Jeśli było dziś coś trudnego, zauważ to. Nie musisz tego oceniać ani naprawiać. Możesz tylko być z tym, co czujesz, z tym, kim jesteś. Jesteś wystarczająca. Nawet jeśli w to nie wierzysz, ja wierzę. Jesteś ważna. Jesteś potrzebna. Jesteś bezpieczna.
Poczuj, jak oddech wraca do ciebie, jak twoje serce powoli się uspokaja. Poczuj, jak pojawia się przestrzeń, w której możesz po prostu być sobą. Pozostań tutaj jeszcze przez chwilę, w tej ciszy i w tej łagodności. Nie musisz się spieszyć. A kiedy będziesz gotowa, wróć powoli do swojego ciała. Porusz lekko palcami dłoni, palcami stóp i otwórz oczy.